S K Games.
Są rzeczy niezmienne. Jak rano wschodzi słońce, tak na jesień pojawia się kolejna odsłona gry FIFA. Numer dziesięć już jest na horyzoncie. Wydawca właśnie uruchomił stronę poświęconą najnowszej odsłonie symulacji piłkarskiej. Adres znajdziecie na S K games kropka p l. A w samej grze ma być kilka nowości, między innymi nowe triki i dribbling. FIFA dziesięć ma zostać oficjalnie zaprezentowana w sierpniu na targach gier w Kolonii, a premiera przewidziana na wszystkie możliwe platformy planowana jest na październik.
W co się gra?
Hannah Montana Film to gra, która powstała przede wszystkim z myślą o fanach serialu i filmu pod tym samym tytułem. Ktoś, kto pomyśli, że jest to niewielka grupa, jest w błędzie. Wystarczy przypomnieć sobie czas, kiedy w kinach pokazywany był film Hannah Montana i te tłumy przed wejściem. W grze wcielamy się w postać głównej bohaterki, raz gwiazdy estrady, raz zwykłej dziewczyny. Gra ukazała się na komputery i konsole.
Cyberplotki.
He's got a contact in Rio.
Już po pierwszych tygodniach sprzedaży Call of Duty Modern Warfare wiadomo było, że to będzie mega sukces. Po następnych miesiącach nie było wątpliwości, że będzie kontynuacja. Jakiś czas temu pojawiły się plotki, że w tytule nie będzie nazwy kultowej serii Call of Duty, a gra ukaże się jako Modern Warfare dwa, ale okazało się, że to tylko plotki. Wydawca ujawnił okładkę, na której jak byk jest napisane Call of Duty Modern Warfare dwa. Premiera zaplanowana jest na listopad, my już odliczamy miesiące, później tygodnie, dni. Okładka najnowszego koda znajdziecie na S K games kropka p l.
Przed premierą.
Przed chwilą wspominaliśmy o nowej odsłonie FIFA oznaczonej numerem dziesiątym, a konkurencja nie śpi. Zapowiedziano już Pro Evolution Soccer dwa tysiące dziesięć. Symulację piłkarską firmy Konami mają promować największe gwiazdy. Oprócz cudownego dziecka piłki argentyńskiej Lionela Messiego wydawca zrekrutował Fernando Torresa, gwiazdę hiszpańskiej piłki oraz Liverpoolu. Jak zapewniają wydawcy, transfer ten nie kosztował wcale dziewięćdziesiąt trzy miliony euro. Na S K games kropka p l znajdziecie obrazki z gry.
Na topie.
Są gry, w których nie liczy się szybkość naciskania spustu. Serio. Są takie, gdzie liczy się umysł i wiedza. A jak wiedza jest duża, to można spróbować swoich sił w pojedynkach z innymi. Parę dni temu poznaliśmy mistrza w grze Buzz polskie łamigłówki. Po emocjonujących zawodach został nim Andrzej Andy Hope z Warszawy. Nasz zawodnik pojedzie do Hiszpanii, aby walczyć o zwycięstwo z konkurentami z trzynastu krajów Europy. Nagrodą w międzynarodowym finale jest samochód Mini Cooper. Gratulujemy i trzymamy kciuki. Więcej o grze Buzz Polskie Łamigłówki znajdziecie na S K games kropka p l.
Gorąca nowość.
Do Polski nadleciał imponujący okręt powietrzny Windchaser. To niezwykłe i oryginalne połączenie gry R P G oraz strategii, w której dowodzimy powietrznym okrętem w niesamowitej krainie Ensai. Krainie niezwykłej religii dwoistości, tajemniczej i ciekawej przeszłości, krainie, która stawia obok siebie magię i zaawansowane technologie.
Przed premierą.
Ostatni film o Batmanie, Mroczny Rycerz, zrobił na nas wielkie wrażenie. Ciekawe, czy podobnie będzie z najnowszą grą o człowieku nietoperzu. Zapowiedzi wyglądają jak na razie smakowicie. Na S K Games kropka P L znajdziecie najnowsze wideo z gry, w którym występują mieszkańcy zakładu dla obłąkanych ze słynnym Jokerem w roli głównej. Prezentujemy również galerię zdjęć z głównymi bohaterami rozgrywki. Batman Arkham Asylum ukaże się pod koniec sierpnia na komputery i konsole.
Na topie.
Na Batmana czekamy, a z nami są już bardziej realni wojownicy. Bokserzy w grze Fight Night Round cztery. Mamy współczesne gwiazdy, jak naszego czempiona Tomasza Adamka i legendę przeszłości Muhammada Aliego czy Mike'a Tysona. Każdy z zawodników dysponuje unikalnym stylem, co dodaje pojedynkom niezwykłej adrenaliny. Dodając do tego niezwykle realistyczną animację, mamy zapewnioną rozrywkę na najwyższym poziomie. O Fight Night Round cztery przeczytacie więcej na naszej stronie.
Cyberplotki.
Gra Kane and Lynch od momentu wydania w dwa tysiące ósmym roku wzbudzała dużo kontrowersji. Jest niezwykle brutalna i opowiada historię dwóch przestępców. Nie brakuje realistycznych scen przemocy, a w samej fabule co chwilę musimy sięgać po pistolet, karabin czy granat. Gra się spodobała, ale nie miała jakiegoś oszałamiającego sukcesu. Jest on jednak wystarczający, aby wydawca podjął decyzję o produkcji części drugiej. Na razie znamy tytuł Kane and Lynch Dog Days. Zobaczymy, co będzie dalej.